Dzisiaj pomyślałam, że zrobię takiego vloga. Jestem nieumalowana, bo mam dzisiaj, miałam wolny dzień. Dosyć już jest późno, ale chcę zrobić taką galaretkę z owocami. Co prawda nie mam za dużo owoców, bo mam tylko brzoskwinie, gruszki i banany. I w takich właśnie pucharkach, jak do lodów, chcę zrobić właśnie galaretkę. I teraz rozkładam. No i teraz będę obierać właśnie owoce. Umyłam już je. Brzoskwinie. Wyciągam te y, ogonki. Przekrawam na pół. One są soczyste bardzo. No i mam problem z prze przekręceniem. Już jest tak dojrzała, że... No. O, udało się. Mam dwie połówki. Oczywiście sok się leje, ale to nic. Teraz muszę oderwać tą pestkę. Mam. I teraz będę ściągać skóreczkę, ale wezmę mniejszy nożyk. O. Skórkę niestety trzeba ściągnąć, bo ona się będzie odrywać. I może nam... Ja przynajmniej jestem u... Muszę zawsze ściągać skórkę, bo niestety nieraz mi się przyklei do żołądka i wtedy jestem bardzo chora, więc wolę nie. Gruszkę będę obierać, no a banany wiadomo też obiorę, także żeby nie było problemu. A skórka bardzo ładnie schodzi, także jak jest dojrzały owoc, to już nie ma problemu. O, jeszcze troszkę. Coś tu zostało. Dobrze. To już mam. Zaraz będziemy kroić. Teraz następny. Połóweczkę ściągam. Ja w ogóle mm, muszę powiedzieć, że od lat, od takiej ciepłej już wiosny zaczynam robić właśnie galaretki z owocami różnymi. Także bardzo, bardzo fajne. Dobra, teraz następną brzoskwinkę przekrawam na pół.
I znowu spróbuję przekręcić. Tak, to jest mniej taka dojrzała, więc lepiej mi się przekręciła. No, ale znowu skórka chyba nie będzie tak schodzić jak przy dojrzałej. No właśnie. No, prawie zeszła. No proszę bardzo, jest. Teraz muszę wyciągnąć pestkę. Przy obieraniu brzoskwiń to zawsze leje się sok, więc podłożyłam sobie na talerzyk ręcznik papierowy, ale on już jest mokry, <laughs> także no niestety. Zwłaszcza przy brzoskwiniach, przy gruszkach to. Kupiłam gruszki, kiedyś zjadłam w pracy ostatnio i były bardzo dobre, ale te jakieś nie są takie, no jak to powiedzieć, dojrzałe. Jedna jest dojrzała, o, i ona ma taki rumieniec ładny, ale ta nadal jest twarda, więc zobaczę, czy dwie gruszki, czy jedną pokroję. To bardziej dojrzałą. Okej. Okay. Uuu. Aż pestka się roztegowała na pół. <laughs> No i teraz ściągam skórkę. Ojej, ojej. O, dobrze. Schodzi. No i teraz muszę to wyciągnąć. Jeszcze obiorę tą gruszkę. Tu muszę odkleić tą nalepkę. O, już.
Okay. Ścinam tą końcówkę. Zastanawiałam się, czy czasem nie upiec jakiegoś ciasta z właśnie z gruszkami i z bananami, ale jednak galaretki wygrały, bo to jest dużo prostsze, ale ja lubię ciasta piec, także na pewno jak będzie taka możliwość, to, to i nagram takie mm, pieczenie. <laughs> Za mną chodzi teraz ostatnio szarlotka, więc muszę kupić jabłek, żeby je zrobić. Jednak takie jabłka, mm, no takie po prostu ze słoiku, bo też robię przetwory czasami. Jak mam jakieś tańsze jabłka mi się uda kupić, to wtedy robię. Dobrze, to już odsłaniam. Znowu muszę umyć rączki. Galaretkę tu mam. Już prawie tak tężeje mi, więc muszę szybko robić. Zrobiłam malinowo-agrestową. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. I teraz wszystko kładę. Ale przecież miałam zrobić na, na spodzie. Właśnie. I teraz potrzebuję banana. Okej.
Takie skórki po bananach zostawiam i pozwalam ich sobie wyschnąć. Dlaczego? Dlatego, że to jest najlepszy nawóz do kwiatów. Ja mam skrzydło kwiaty, które chorują obecnie i muszę je po prostu wzmocnić taką. Już kiedyś robiłam takie właśnie, yy, tak, taki nawóz, yy, nawóz dla kwiatków. Po prostu zostawia się, aż wyschną. Można, można to później na przykład mikserem zblendować na, na taki pył i później e, dodawać do wody, do podlewania. Także to ponoć nawet można smarować mm, liście kwiatów, jak to na przykład jest duży kwiat, na przykład jak skrzydło kwiat czy monstera, to można wycierać też, bardzo nawilża e, kwiatki. Także skórka od banana jest nieoceniona, niedoceniona. Jest bardzo dobra, bo są bardzo dobre minerały, potas jest, także wszystko, co kwiatkom jest potrzebne. Kroję na takie talarki banana. Jak będzie za dużo, to tam najwyżej resztę zjem. <laughs> Zobaczymy. A jak będzie za mało, to jeszcze dokroję. Banana chciałam położyć na spód. Przełożyć przełożyć um, brzoskwinią i na wierzchu, żeby była gruszka. Żeby tak było nie, nie tak monochromatycznie. <laughs> Na spód na razie po trzy wkładam te plasterki banana. Później najwyżej będę dodawać jeszcze. Zobaczymy. Tak staram się je rozłożyć, żeby ładnie tutaj leżały. Może jeszcze jednego, po jednym jeszcze dodam. Jak wejdzie, to wejdzie, nie wejdzie, to nie. Okej. Też jeszcze jednego. I te maluszki na końcu. Okej. Ja sobie wytrę rączki. I teraz przełożymy brzoskwinkę. A kawałeczki to też takie plasterki tnę. Takie plasterki, takie półksiężyce. I wykładam po dwa.
Do pucharków. Dobrze. Te końcówki to najwyżej zjem, albo, albo jeszcze jakoś wykorzystam, po prostu je dodam gdzieś. No, brzoskwinie są tak mm, dojrzałe, że się rozpadają. Rozpadają się po prostu. O, no mówiłam właśnie. Się rozpadają. Tutaj jeszcze gdzie, gdzie jest mało, to dodam. Ok. I teraz gruszka. Gruszkę, ponieważ przecięłam na cztery, to robię takie, takie plastereczki. Ja uwielbiam różnymi owocami. Świetnie się to komponuje. Jeszcze jak ktoś do mnie przychodzi, to też zawsze zjada ze smakiem. Te końcówki to później najwyżej sama zjem albo dołożę gdzieś. Także muszę sobie po prostu po, porobić rozeznanie. Owoców nie może być za dużo. Ja staram się galaretka, żeby była taka prawie ściągnięta, żeby, żeby te owoce nie wypływały na wierzch. Ale nie zawsze mi się to udaje, więc jest jak jest. Mhm.
Dobrze. I teraz znowu ym, położę brzoskwinkę na wierzch. Tak to mniej więcej wygląda. Czyli jest banan na dole, brzoskwinia, gruszka i znowu brzoskwinia. I teraz spróbuję zalać to y, galaretką, która się prawie siadła. Może tu zabiorę tą deskę teraz.
Jedna jest zalana. Teraz następną. Rozlewam łyżką, bo jakbym wlała od razu, to by się owoce popodnosiły, a nie o to mi chodzi. Druga zrobiona. Dałam trzy i pół szklanki gorącej wody na dwie galaretki i to akurat wychodzi mi zawsze te sześć pucharków. Także jakby ktoś chciał, to proszę bardzo wykorzystać. Proszę bardzo, jeszcze jedna została. Dlatego mniej wody daję, bo niby powinno być cztery szklanki, ale daję mniej wody, dlatego że no było przynajmniej ciepło, bo już jest dzisiaj zimno, musiałam okno zamknąć. Miałam otwarte i w pokoiku, i w kuchni i niestety trochę za zimno się zrobiło. No, osiemnaście stopni, czy tam dwadzieścia, to naprawdę to nie jest to co czterdzieści, co było. No, szkoda, bo ja kocham słońce, uwielbiam. Mimo że męczą mnie oczywiście upały, ale Ale oczywiście wolę słońce jak zimno. Jestem ciepłolubna, więc tam jeszcze jak mi zostanie oczywiście galaretki, to dodaję, uzupełniam. Tak, żeby oczywiście nie przelać ich, ale do pełna mogę dolać. Tu później można zauważyć, jak dodaję galaretkę taką prawie tążejącą, to wychodzi powietrze i takie robią się banieczki, ale mi to nie przeszkadza. Jeszcze patrzę, gdzie tu można dolać. I jeszcze tu. I jeszcze tu. I jeszcze tu. I jeszcze tu. A teraz zostało mi tylko schować galaretki do lodóweczki. To wszystko, moi drodzy. Eee, już galaretki są w lodówce, także jutro będę już sobie <laughs> je smacznie zajadała. To nic, że zimno i że zimne galaretki, ale ja po prostu je uwielbiam. To tyle, pa pa!